Cześć, Daniel Ortega z tej strony i następne wyzwanie, czas na następne wyzwanie. Dawno żadnego nie było i już najwyższy czas. Sam się zaczynam zastanawiać, co ja tym razem wymyśliłem dobrego. Zresztą zobaczcie sami, co mamy zrobić. Wyzwanie jest bardzo proste, bo jest to tylko jedno ćwiczenie i waszym, jak i moim zadaniem jest zrobić określoną ilość powtórzeń. Teraz pierwszy poziom to jest pięć powtórzeń. Mało, tak? Zaraz zobaczymy, czy to jest rzeczywiście mało. Pierwszy poziom to jest pięć powtórzeń. Drugi poziom to jest dziesięć powtórzeń. Trzeci poziom to jest piętnaście powtórzeń. I poziom alfa to jest dwadzieścia powtórzeń. Zróbcie dwadzieścia powtórzeń, żeby zakończyć to wyzwanie na poziomie alfa. Teraz Wam tłumaczę, jakie to są powtórzenia i a raczej jakie to jest w ogóle ćwiczenie. Bardzo proste, ponieważ robimy dwa razy e, wykrok, dwa razy przysiad, później dwa razy pompka. Jest to jakby modyfikacja, następna moja modyfikacja krokodylka. Już zrobiłem jedno wyzwanie z krokodylkiem, yy, z ciężarem, z dwoma hantelkami, więc możecie je sprawdzić. Zostawię dla Was e, link w opisie, ale w tym razem będziemy robić cały krokodylek z wagą własnego ciała. Jak to wygląda? Po pierwsze robimy wykroki. Raz, dwa. Od razu robimy takie wykroki z wyskokiem. Nie robimy czegoś takiego. Staramy się zrobić od razu raz, dwa. Następnie przechodzimy do przysiadu. Raz, dwa. Następnie po drugim przysiadzie schodzimy do dołu, do krokodylka i robimy pompkę. Z tym, że podczas tej pompki podnosimy się i staramy się podnieść naszą lewą nogę, prawą rękę, pompka, prawa noga, lewa ręka, pompka, wracamy i zaczynamy od nowa. To jest jeden. <laughs> I to właśnie był mój śmiech rozpaczy, bo sam nie mam pojęcia, ile powtórzeń zrobię. Poziom pierwszy pięć, poziom drugi dziesięć powtórzeń, poziom trzeci piętnaście powtórzeń, poziom alfa staramy się zrobić dwadzieścia powtórzeń. Jeżeli zrobisz więcej niż dwadzieścia powtórzeń, hej, pochwal się w tym e, w komentarzach, ale pamiętajcie, staramy się to zrobić w jak najkrótszym czasie. Czyli jeżeli e, chcemy zrobić poziom alfa, staramy się to zrobić w mniej niż powiedzmy pięć minut, tak? Nie możemy tego robić przez dziesięć, piętnaście albo przez cały dzień, później się pochwalić, że zrobiłem dwadzieścia albo pięćdziesiąt razy to ćwiczenie. Nie, zrobimy w pięć minut, to jest nasz limit czasowy. Yy, możecie robić całe pięć minut to ćwiczenie, możecie po prostu zrobić dwie minuty i powiedzieć fuck it, już nie mam ochoty więcej. Tak czy inaczej, ja postaram się zrobić jak najwięcej teraz i wy zaraz po mnie możecie e, zrobić to samo. Jedziemy!
dziesięć. Uff. Zrobiłem dziesięć. Jeszcze dziesięć. Ha. Na razie jestem na drugim poziomie. Idziemy. Uff. Tak to jest, jak próbujesz a, robić przysiady dzień po treningu nóg. A, nie ma wymówki, jedziemy. A. A. Uff. A. Chyba było dwadzieścia. Uuu.
Ojej. Uff. Dobra, słuchajcie, macie wasze nowe wyzwanie. Sam się zastanawiam, co ja wymyśliłem. Mam nadzieję, że wam się podoba. Mam nadzieję, że przynajmniej niektórzy z was się nie przestraszyli tego wyzwania i zrobili je razem ze mną, a raczej od razu po mnie. Podzielcie się w komentarzach, ile zrobiliście. Tutaj nie ma wstydu, jeżeli zrobiliście nawet jedno, pochwalcie się, powiedzcie, wow, zrobiłem jedno, bo to ćwiczenie jest pojebane. I macie rację, jest trochę pojebane. Tak czy inaczej, dwadzieścia powtórzeń. Spróbujcie zrobić dwadzieścia powtórzeń. Ja chyba zrobiłem dwadzieścia powtórzeń, może troszeczkę ponad zrobiłem dwa albo jedno więcej, bo w połowie się pomyliłem. Chyba nie zrobiłem e, pełnego powtórzenia, dlatego dla ścisłości trochę poprawiłem to. Później dodałem jedno albo dwa powtórzenia, sam trochę straciłem rachubę później. Tak czy inaczej, to wyzwanie jest dosyć szalone. Ech, jeżeli zrobiliście więcej niż dwadzieścia, naprawdę <laughs> gratulacje. To by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie kciuki w górę. Jeżeli jesteś nowy, to subskrybuj. Będzie więcej wyzwań, więcej treningów, więcej porad żywieniowych, więcej wszystkiego. Trzymajcie się. <laughs> Na razie.